Witam Was bardzo serdecznie w zwycięskim podsumowaniu oczywiście meczu Wisły Kraków. No, miło się to nagrywa, miło się nagrywa takie podsumowania. Przepraszam Was od razu, że tak późno się ten materiał pojawia, ale miałem urodziny, także rozumiecie sytuację, ale w każdym razie już jestem i już się zabieram do podsumowania tego meczu. Zacznę od tego, że jestem bardzo zadowolony, bo może to nie było wybitne spotkanie, bo na pewno wybitnym spotkaniem tego bym nie nazwał, ale wciąż to było dobre spotkanie, zasłużone zwycięstwo Białej Gwiazdy, to można powiedzieć jakby otwarcie. Na pewno Wisła stwarzała sobie sytuację, pokazywała po prostu, że jest zespołem lepszym, zespołem bardziej wymagającym i tutaj no Skra też nie będę ukrywał, że liczyłem na to, że będzie to, znaczy liczyłem. Może na to nie liczyłem, ale generalnie oglądałem ich dwa ostatnie mecze, no i wydawało mi się, że to może być trudny rywal, jednakże tak się nie stało. Tak się nie stało, nie postawili zbyt wygórowanych warunków i Wisła ten mecz wygrała pewnie 0-3. Bramki dla Wisły Kraków strzelał Alex Mula w 28 minucie, w 53 minucie no powiedziałbym, że Rodado, ale jednak nie, bo to była bramka samobójcza Mateusza Machały. Ale trzeba powiedzieć, że <laughs> tutaj Rodado dobrze się w tej sytuacji zachował. Uderzenie było naprawdę, naprawdę, znaczy uderzenie, sam dribbling był bardzo taki w porządku. Tutaj no można powiedzieć troszkę ośmieszył defensywę Skry Częstochowa, która miała być tak dobra. Oczywiście za to też zostałem od razu po meczu skrytykowany w pewnym komentarzu, że no gdzie jest ta wielka siła Skry. No nie wiem, czy ja mówiłem o wielkiej siły Skry w zapowiedzi. Wydaje mi się, że mówiłem po prostu, że to jest element, który wyróżnia ten zespół i jest to rzecz, która jest dobra. No ale nie wiem, no już nie będę się kłócił, nie będę tutaj też jakoś atakował. Być może no ten użytkownik akurat chciał wygłosić taką opinię i taką ową opinię wygłosił. A trzecia bramka należała do Mikiego Villara w 62 minucie po asyście Luisa Fernandeza. Dobrze ten mecz wyglądał, bo Wisła stwarzała mimo wszystko bardzo dużo tych sytuacji, a Skra nie za bardzo. No był to mimo wszystko mecz do jednej bramki, bo tutaj no nawet jeżeli oni dochodzili do jakiejś sytuacji, to przy finalizacji było bardzo, bardzo średnio, jeśli mówimy tutaj o Skrze. A Wisła, no co, no Wisła mogła pewnie tych bramek strzelić więcej, nie mówię, że nie. Ale myślę, że też już nie było, już jak strzeliliśmy tą trzecią bramkę, to już my tam nie pruliśmy i ja uważam, że to jest mądre, tak trzeba grać. My nie musimy wygrywać po 5-6-0, chociaż tu wygraliśmy 3, więc tutaj jakby okazałe zwycięstwo, ale nie musimy tego robić, nie musimy tego, my możemy wygrywać mecze po 1-2-0, liczy się to, żebyśmy te mecze kontrolowali, a tutaj jak najbardziej ten mecz był kontrolowany, także ja nie widzę tutaj powodów do tego, by na drużynę krakowskiej Wisły narzekać, przecież pewnie znajdą się i tacy. MVP tego spotkania, jakbym miał wskazać, no to myślę, że James Igbekeme, no świetny mecz kolejny i muszę się tutaj się muszę przeprosić Jamesa i przeprosić też niektórych kibiców, bo ja faktycznie popełniłem taki materiał, że powiedziałem, że ten zawodnik raczej furory nie zrobi i trochę to uwierzyłem pewne, znaczy miałem swoje oczywiście argumenty, nie mówię, że nie, ale się pomyliłem. Pomyliłem się, bardzo się cieszę, że ten piłkarz jednak odpalił, że już od pierwszych spotkań naprawdę wygląda bardzo dobrze. No i cóż, no byłoby fajnie, gdyby go też zatrzymać jak najdłużej. Myślę, że jeżeli awans do Ekstraklasy będzie, to kto wie, być może James zostanie wykupiony, bo jak pamiętacie, on jest wypożyczony. Także tutaj, kto wie, być może James w Krakowie jeszcze zostanie i będzie cieszył nas swoją grą, bo naprawdę no, on odmienił trochę też grę w drugiej linii Wisły Kraków i pewnie gdyby jeszcze Sapała wyzdrowiał, no nie wyzdrowieje już raczej, to pewnie tam może w barażach, jeśli już, ale pewnie też będzie to raczej wariant awaryjny. Więc wydaje mi się, że naprawdę tutaj, no gdyby jeszcze ten Sapała był, no to by było już naprawdę Sapała w formie takiej, jakiej był, to naprawdę mielibyśmy do czynienia z bardzo mocnym środkiem pola. On już jest nawet przyzwoity. Oczywiście, żebyśmy też nie było tak kolorowo. Taci zagrał chyba najgorzej. Jakbym miał oceniać wszystkich tam zawodników, no jednak tych strat notował bardzo, bardzo dużo. Nie mówię, że nie miał też dobrych zagrań i że nie spełniał swojej roli, bo ją oczywiście spełniał. Myślę, że był to przynajmniej przeciętny występ, ale jednak tych zagrań nieudanych było sporo. Za dużo. Po prostu było tego za dużo, jak w poprzednich meczach się to zdarzało, ale było tego jednak mimo wszystko trochę mniej i był ten taki procent udanych, a nieudanych był jednak trochę, no, ten procent wyglądał lepiej. Wyglądał lepiej niż w tym meczu, więc to jest taka moja uwaga, ale też bym go nie skreślał. Wielu było takich piłkarzy, którzy na początku nie imponowali albo byli tacy bardzo nierówni, a potem jednak udawało się to wszystko ustabilizować i oni byli naprawdę dobrymi piłkarzami i ja w to też chcę wierzyć, że właśnie Taci takim piłkarzem będzie. Naprawdę chcę w to wierzyć i tym razem nie ocenię go negatywnie, w sensie nie powiem tego, co <laughs> w stosunku do Jamesa, więc poczekamy i zobaczymy, jak się ta sytuacja rozwinie. Co do innych piłkarzy, na pewno w defensywie podobał mi się Jaroch, bo i z przodu, i z tyłu, naprawdę, to trzeba docenić. Też trzeba powiedzieć, ale tak to no co, no Moltenis, Łasicki i Żunka zagrali na, powiem, takim solidnym poziomie, pomimo tego, że zdarzyły się jakieś tam błędy, że można by narzekać na pewne elementy gry, to jednak no bardziej wyprowadzenie piłki, tak, na przykład, jak mielibyśmy wymienić, ale mimo wszystko to wciąż jest na przyzwoitym poziomie, to nie są jakieś kardynalne błędy. Oczywiście można by powiedzieć tak, że gdyby trafił się tutaj lepszy zespół, to mogliby te błędy nasze wykorzystać. I oczywiście, że tak, ja się z tym zgadzam i dlatego powiedziałem, że był to solidny mecz, ale nie wybitny. Nie był to taki bardzo, bardzo dobry mecz, moglibyśmy powiedzieć, nie no, Wisła rozgromiła rywala, chociaż 3-0, można by tak to uznać. Ale trzeba też sobie jasno powiedzieć, że trochę Skra dawała nam takie prezenciki i to trochę jest taka opinia bardzo często, że te zespoły z dolnej części tabeli no, dają takie prezenty, z czegoś ich pozycja się bierze. No, można mieć pecha, ale jak jesteś na samym dole, no to tego pecha na wszystko na pecha nie można zwalać i chyba też jest w tym tak, w tym przypadku tak samo jest. Tak by trzeba tą sprawę załatwić. Słuchajcie, no cieszy nas to, bo też wyniki się bardzo pod nas ułożyły, bo chociażby Ruch zremisował z drużyną ŁKS Łódź, co jest chyba takim najlepszym dla nas wynikiem, chociaż niektórzy mówią, że lepiej, żeby tam powiedzmy, żeby ŁKS wygrał w kontekście takiej tabeli sensu stricte, ale ja się cieszę z tego remisu, uważam, że odrobiliśmy 2 punkty do Ruchu, jak i do ŁKS-u i myślę, że w ogóle mecz, być może tak się może stać, że mecz na prawdopodobnie Śląskim Stadionie z Ruchem Chorzów będzie takim meczem, być może awans, kto wie, albo no będzie takim meczem decydującym. Także tutaj no ciekawa, ciekawa sprawa. No, byłaby to niezwykła historia, gdyby Wisła Kraków zajmując miejsce 10, kończąc rundę jesienną, Udało się im jednak awansować z miejsca bezpośredniego, bo w baraże myślę każdy wierzył. Ja osobiście bardzo wierzyłem, nawet może nie w trzecie miejsce, ale w baraże wierzyliśmy, więc baraże nie byłyby tutaj jakimś zaskoczeniem, ale awans bezpośredni, kurczę, tutaj jednak jest to takie, no byłoby to wydarzenie, byłoby to coś i myślę, że ten sezon byłby na pewno uratowany i z taką nawiązką można by powiedzieć. Także cieszę się ogromnie z tego, że Wisła Kraków odniosła bardzo cenne zwycięstwo, bo każde zwycięstwo jest cenne. Remisy, porażki nas w ogóle nie urządzają, nic nam nie dają, a zwycięstwa na pewno budują i pokazują, że jednak ten zespół jest dobrze przygotowany, że tam wszystko działa jak należy i oby tak dalej, oby tak do końca sezonu dotrwać i cieszyć się, żeby tam może feta na rynku, prawda, z awansu do Ekstraklasy, bo myślę, że to byłoby też wielkie, wielkie wydarzenie. Ale żeby się tak stało, Wisła Kraków musi jeszcze dać wiele od siebie. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Przepraszam Was jeszcze raz, że ten film tak późno się pojawia, ale myślę tutaj na chłodno, na spokojnie, ale też z radością, z entuzjazmem mogę powiedzieć, że Wisła Kraków zajmuje trzecie miejsce. Oczywiście tam ten jest jeden mecz, mają nie rozegrali meczu Termalica i Puszcza, więc tutaj musimy jeszcze poczekać, ale Termalica również zremisowała swoje spotkanie. W ogóle większość właśnie wyniki były takie pod nas, że my tam z tej górnej części tabeli tak naprawdę tylko my wygraliśmy, także tutaj to też jest warte podkreślenia, że my jednak mamy tą równą, taką stabilną formę, co też na pewno nas bardzo, bardzo cieszy. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.